Cześć, w tym filmie powiem Ci, jak działa nasz hybrydowy system sprzedażowo-marketingowy, dzięki któremu pozyskujemy klientów dla firm remontowo-wykończeniowych, instalacyjnych i projektantów wnętrz z całej Polski na całkowitym automacie. System w stu procentach implementujemy w przeciągu siedmiu dni, system jest samowystarczalny i przede wszystkim działa, pozyskuje klientów. Zostań do końca, bo dodatkowo właśnie na końcu przedstawię Ci potężne narzędzie, które dodatkowo pozyskuje klientów dla Twojej firmy i o którym Twoja konkurencja nie wie. Ale nie przewijaj teraz tego filmu, ponieważ jeżeli chcesz w stu procentach poznać ten cały system, to musisz także poznać wszystkie pozostałe elementy. Ok, najpierw omówmy tutaj trzy najpopularniejsze błędy, które są rażące i popełnia je no niestety masa firm, a później się dziwią, czemu mają tak mało klientów i czemu klienci są tak mało jakościowi. I błąd numer jeden to jest promowanie swoich usług przez portale typu Oferteo czy Fixly. Dlaczego się tego nie robi? Ponieważ tam jest pełno Twojej konkurencji. Klienci są, bo są, ale mało jakościowi. Na portalach właśnie typu Oferteo, Fixly, to tam są osoby, które po prostu wyszukują właśnie jakąś daną usługę i zazwyczaj wybierają ofertę, która jest najtańsza. A w tym filmie chciałbym Ci powiedzieć jeszcze, w jaki sposób możesz pozyskać klientów, nawet mając większe ceny niż konkurencja, bo tutaj naprawdę liczy się oferta i to, w jaki sposób ją klientowi przedstawisz, w jaki sposób go poprowadzisz. No i tak jak mówiłem, na tych portalach klienci szukają zazwyczaj najtańszej oferty. Błąd numer drugi to jest biedny marketing swojej firmy. Jeżeli Ty pozyskujesz klientów z samych poleceń, banerów czy ulotek, to możesz zapomnieć o większej skali. No i to samo tyczy się źle ustawionych reklam na Facebooku, Instagramie czy w Google Adsie. I możliwe, że już współpracowałeś z jakąś agencją czy freelancerem, ale to nie znaczy, że zadbałeś o marketing. Często ci freelancerzy to są osoby, które ukończyły dwa trzy kursy i nawet nie działały w Twojej branży. I jeśli agencja nie działała w Twojej niszy lub działała, ale tylko w kilku przypadkach, to w jaki sposób ma zrozumieć właśnie Twojego potencjalnego klienta i w jaki sposób ma Ci pomóc do niego dotrzeć i go pozyskać. I co z tego, że agencja dostarczy Ci leady, jak Ty nie wiesz, w jaki sposób przekonać tego klienta, aby wybrał właśnie Ciebie. No i agencje właśnie działają dla praktycznie każdej niszy, leady jakieś tam generują, ale co nam z leada, który nie jest kwalifikowalny i którego nie wiemy, jak przekonać. I taka agencja często wyżera z Ciebie pieniądze i tylko przepalasz swój budżet i finalnie wychodzisz albo na zero, albo jesteś na minusie. Dlatego potrzebujesz uporządkować swój marketing tak, aby mieć wszystko zautomatyzowane i pozyskiwać jakościowe leady. I trzeci błąd to jest słaby proces sprzedażowy. Powiedz mi, jak często miałeś taką sytuację, że e, prowadzisz rozmowę z potencjalnym klientem, a on finalnie kupuje u kogoś innego. Klient często mówi, zastanowię się, dam ci znać, rozmawiam jeszcze z innymi firmami, a ty nawet nie wiesz, jak go przekonać. I twój lejek sprzedażowy jest niedopracowany lub w ogóle go nie masz. Dlatego bardzo ważny jest sam proces od samego początku do samego końca, no czyli do realizacji zlecenia. Musisz wiedzieć, jak na każdym etapie sprawić, aby klient został z tobą do końca i to właśnie z Tobą podpisał tą finalną umowę i skorzystał z Twoich usług. Ok, teraz przejdziemy do samego mięsa, czyli do hybrydowego systemu sprzedażowego, który generuje klientów dla Twojej firmy. Ok, jeżeli chodzi o sam lejek, to wygląda on tutaj właśnie w taki sposób.
Więc pierwsze co robimy, to pozyskujemy klientów z następujących platform. Jest to Facebook Ads, Instagram Ads, O L X Ads, Google Ads i Google Moja Firma, czyli tak zwana wizytówka. I teraz tutaj też taka ciekawostka, bo tutaj jest na przykład O L X, prawda? I teraz w jaki sposób my będziemy pozyskiwać klientów za pomocą O L X-a? O tym też powiem Ci zaraz, ponieważ O L X to jest też bardzo dobry system na pozyskiwanie klientów, tylko trzeba to robić po prostu dobrze i wiedzieć, jakie ogłoszenia dodać, jakiego rodzaju ogłoszenia dodać. Jest tak zwany system uzupełniających się ogłoszeń, o którym też Ci powiem. Bardzo dużo firm o tym nie wie. Tak samo liczy się miniaturka na samym ogłoszeniu. Trzeba wiedzieć, jakie zdjęcia dodać, jakie zdjęcia się po prostu sprawdzają, klikają, jaki opis przede wszystkim także dodać. No i co tam po prostu trzeba umieścić. Więc o tym zaraz, czyli to są takie najbardziej dochodowe, że tak powiem, źródła, z których będziemy mie-, mieć klientów i to wszystko sobie kierujemy na formularz, albo po prostu też na, wiadomo, numer telefonu, z O L X-a dużo osób na przykład dzwoni, czy z samego Google Adsa i tak dalej, więc tutaj też będziemy po prostu w tym formularzu kierować bezpośrednio na naszą stronę, na landing page i później takiemu klientowi, który zostawi u nas dane, wysyłamy kolejkę maili. Bardzo dużo firm tego naprawdę nie robi, a tutaj chodzi o to, żeby ogrzać tego klienta. Co dokładnie mam na myśli? To znaczy, żeby zbudować z nim relację. Bo jeżeli ty na przykład kontaktujesz się po raz pierwszy z jakąś firmą, zostawiasz u niej kontakt, no to jest mało prawdopodobieństwo, że akurat skorzystasz z, z jej usług, ale jeżeli my będziemy na bieżąco budować relację z klientem i będziemy mieć jego e-mail i będziemy mu wysyłać właśnie wiadomości poprzez e-mail i budować też swój profil na Facebooku, Instagramie, to on będzie nabierał do nas zaufania. Tutaj jeżeli chodzi o treści wiadomości, no to te treści tutaj są naprawdę różne. Bardzo dobrze sprawdzają się realizacje przed i po, opinie klientów, różne zdjęcia z remontów, z wykończeń, z instalacji. Pomysłów jest naprawdę dużo na takie maile. Ja wiem, jakie maile działają, więc po prostu w taki sposób budujemy tą relację z klientem. No i oczywiście umawiamy, umawiamy z nim tutaj rozmowę. Następnie po rozmowie umawiamy z nim spotkanie. I tutaj bardzo fajnie działają przypomnienia S M S o spotkaniu. Też mam taką automatyzację, że po prostu z automatu wysyła się klientowi na przykład dwadzieścia cztery godziny przed spotkaniem informacja, że mamy spotkanie za właśnie w kolejnym dniu. No i tak samo godzina przed, tak? Czyli dwadzieścia cztery H przed i godzina przed po prostu jest przypomnienie S M S o spotkaniu. To też bardzo fajnie działa i naprawdę dużo osób tego nie robi. No i później z takiego spotkania po prostu już mamy klienta, z którego generujemy pieniądze. Ok, czyli jak jeszcze raz wygląda ten proces? Pozyskujemy klienta z reklam, robimy przekierowanie na naszą stronę landing page, żeby on po prostu się z nami zaznajomił. No i tak samo ocieplamy klienta, czyli budujemy z nim relację poprzez kolejkę maili plus S M S. Później przeprowadzamy rozmowę wstępną, umawiamy spotkanie, Robimy optymalizację wszystkich procesów, no i po prostu wszystko usprawniamy. I też chciałbym Ci pokazać, że ten system działa. Wdrożyliśmy go już naprawdę u wielu klientów, także z zagranicy. No i nasi klienci się o tym przekonali. E, na przykład Krzysztof, który w pierwszym miesiącu współpracy zarobił trzydzieści pięć tysięcy złotych, gdzie wcześniej nawet nie wiedział, co to jest Google Ads i opierał się tylko na jakichś poleceniach i banerach. I w kolejnym miesiącu, e, właśnie tutaj nawet musiał zatrudnić kolejne osoby do swojej, e, firmy, ponieważ nawet się nie wyrabiał. Czy Błażej, który zarobił na czysto dwadzieścia trzy tysiące, a zaczął dopiero od połowy miesiąca. Wcześniej nawet nie dochodził do, e, piętnastu tysięcy przychodu na miesiąc. Ok, i tutaj też taki bardzo, e, ciekawy przykład. E, jest to firma akurat z U S A, z którą także współpracowaliśmy. I tutaj wydatek na reklamy wyniósł trzy tysiące dwieście złotych. Przychód był na poziomie prawie czterdziestu dziewięciu tysięcy. Tutaj taki realny R O A S to wyniósł, e, ponad piętnaście, piętnaście przecinek trzydzieści jeden dokładnie, czyli zwrot inwestycji tak zwany. I po odjęciu po prostu tych reklam, e, to na czysto tutaj wyszło czterdzieści pięć tysięcy. Ok, jeszcze przez chwilę powiem, kim ja w ogóle jestem. Od kilku lat prowadzę agencję marketingową. Na początku prowadziłem social media dla firm, głównie Facebook, YouTube, Instagram. Moje organiczne działania pozyskały ponad trzysta milionów wyświetleń. Działałem z wieloma branżami, ale największe sukcesy osiągnąłem właśnie dla firm remontowo-wykończeniowych, instalacyjnych i projektantów wnętrz. I moja misja to jest aktualnie skupianie się właśnie tylko na pomocy dla tych firm. I mój cel jest prosty: pomóc jak największej ilości osób rozwijać i skalować ich biznes i czerpać z tego przyjemność. I tutaj mam nawet, y, srebrny przycisk od YouTube'a, który dostałem kiedyś za współpracę z takim jednym kanałem. To jako takie potwierdzenie moich wcześniejszych działań. Ale co z O L X-em? O L X też generuje bardzo dobre efekty, ale pod jednym warunkiem. Twoje ogłoszenia muszą być zrobione według systemu uzupełniających się ogłoszeń. I co dzięki temu systemowi zyskasz? Twoja oferta natychmiast się wyróżni od pozostałych. Nawet jeśli masz większą cenę od konkurencji, to klienci wybiorą Ciebie, ponieważ Twoja oferta będzie się wyróżniała, zdobędziesz więcej kliknięć na Twoich ogłoszeniach, cały czas będzie się wyświetlać na samej górze ogłoszeń, nawet w top dziesięć. Dobra, jestem teraz na O L X-ie, wpisałem sobie jaką przykładową frazę i tutaj nasza strategia polega głównie na tym, że my będziemy wyś-, wyświetlać się naszym klientom w danej miejscowości, w danym obszarze praktycznie cały czas na samej górze w top dziesięć i wykorzystujemy tutaj jedno potężne na-, narzędzie, które O L X niedawno wprowadził i o którym naprawdę, e, dużo firm nie wie, ponieważ to narzędzie zostało wprowadzone naprawdę niedawno i dzięki temu Ty możesz w-, w-, po prostu wyświetlać się bardzo niskim kosztem na samej górze. Dosłownie za jedno kliknięcie płacisz tylko złotówkę. A powiedz mi, gdzie indziej zapłacisz w tej branży za jedno kliknięcie tylko złotówkę, tak? Czyli za sto potencjalnych osób, które w to klikną, zapłacisz tylko sto złotych. Tutaj będziemy wykorzystywać te narzędzia oczywiście. Tak samo zadbamy o całe Twoje ogłoszenie, ponieważ no dziewięćdziesiąt procent firm, kiedyś nawet to obliczałem, sprawdzałem, jak sobie przeglądałem te wszystkie ogłoszenia, to dziewięćdziesiąt procent firm praktycznie daje te samo zdjęcie, e, na właśnie tutaj na swoje na przykład ogłoszenie. Po prostu te ogłoszenia wyglądają podobnie, tak? Dają jakieś zdjęcia tutaj prac, a tutaj trzeba dawać zupełnie co innego. Jeżeli my będziemy robić to odwrotnie niż konkurencja, to się wyróżnimy i pozyskamy tego klienta. I aktualnie mamy najlepszy czas, aby wdrożyć ten system i wyprzedzić konkurencję. Ci, którzy tego nie robią, szybko przegrywają z innymi, którzy to robią. I teraz zadaj sobie takie pytanie. Czy masz wystarczająco dużo czasu, aby nauczyć się samodzielnie tego całego systemu i wdrożyć go do swojego biznesu? A co by było, gdybyśmy po prostu wdrożyli ten sam system pozyskiwania klientów u Ciebie w firmie w przeciągu siedmiu dni lub krócej? Całkowicie za Ciebie. Ten sam system, który regularnie generuje dla naszych klientów od dziesięciu do nawet stu tysięcy złotych na miesiąc. Jest to usługa, którą wykonujemy za Ciebie wraz z pełnym wsparciem i doradztwem potrzebnym do wdrożenia tego systemu w Twojej firmie. I cel jest prosty. Generować dla Ciebie od dziesięciu do nawet stu tysięcy na miesiąc dla Twojej firmy. Oto jak to działa. Nasz zespół doświadczonych copywriterów stworzy dla Ciebie reklamy oraz V S L. Nasz zespół montażystów i grafików stworzy dla Ciebie wideo i grafiki do kreacji reklamowych. Znajdziemy idealne grupy docelowe i stworzymy kampanie reklamowe na Facebook Ads, Instagram Ads, Google Ads i O L X. Do tego dochodzi jeszcze wizytówka Google, która jest pozycjonowana i optymalizowana. I nauczymy Ciebie czy Twój zespół sprzedawać i dostarczymy gotowe skrypty sprzedażowe, aby, tak jak mówiłem, tego klienta na każdym etapie wiedzieć, w jaki sposób pozyskać. I powiemy Ci także, jak samemu obsługiwać ten system, poświęcając około trzydzieści minut dziennie. Teraz na pewno nasuwają Ci się takie pytania, jak stworzyć ten system, jak ustawić prawidłowo cały lejek, jak stworzyć reklamy, które sprzedają, jak pozyskiwać jakościowe leady i osiągnąć kilku lub nawet kilkunastokrotny zwrot z inwestycji. Jeżeli chcesz się wszystkiego tego dowiedzieć, to poświęć mi chwilę i umów się teraz na darmową konsultację ze mną lub osobą z mojego zespołu. Formularz jest poniżej, wystarczy, że go uzupełnisz i podczas rozmowy przeprowadzimy pełny audyt Twojego obecnego procesu sprzedażowo-marketingowego. Zobaczymy, co można zmienić, jak wdrożyć ten system u Ciebie i zobaczymy także, czy Twoja firma w ogóle kwalifikuje się do wdrożenia nowego systemu. I podczas rozmowy pokażemy Ci też, jak u siebie możesz zaimplementować ten sam system, który regularnie dla naszych klientów generuje od dziesięciu do nawet stu tysięcy na miesiąc. I teraz kolejne dowody na to, że ten system działa. Tutaj mamy Marcina, który z samego Facebook Adsa pozyskał właśnie dwóch klientów i to po pierwszym tygodniu współpracy z nami. Pozyskał tutaj łącznie dziewięć kontaktów, z czego dwa kontakty takie już były finalne, tak, czyli podpisał z nimi umowę i zarobił na tym całkiem sporo. I tutaj mamy też dwóch Łukaszów. Pierwszy tutaj Łukasz nawet zaskoczył swojego poprzedniego pracodawcę, bo wyświetliła mu się akurat jego reklama na Facebooku i pytał się go, w jaki sposób może zrobić taką samą reklamę i zamknął tutaj miesiąc na dwadzieścia siedem tysięcy. I tutaj Łukasz wygenerował pięć spotkań umówionych na tydzień. Czy Ewelina, która pracuje na etacie i zarobiła więcej z usług projektowania niż z etatu, łącznie trzynaście tysięcy. Także jeżeli chcesz poznać ten cały system, to umów teraz darmową rozmowę. Formularz znajdziesz poniżej.